Wyzwaniu. Co dwa minuty pojawia mi się mob, którym będę walczyć. Losowy mob. Randomowy mob po prostu, więc mam takie mini utrudnienie i będę musiał dzięki temu przejść Minecrafta, ale to będę dzielić na party, bo przecież to jest tak ciężkie, że to może nawet się inna seria stać tym. Więc po prostu zachęcam was do oglądania tego filmu. Otóż zrobię chodca oczywiście, który wypromuje może to, jak się uda. No to czekamy dwa minuty, zanim coś się nowego pojawi. Mam nadzieję, że nie coś mocnego, bo jak mnie to zabije, to pierwsza śmierć będzie, bez kempi inwentory oczywiście. O, papuga. Więc trochę ciężej jest. O wiele ciężej. Nie wnikajcie w mojego skina, ale takiego mam. Mm, dobra. Muzykę chyba nie muszę dodawać. Minecrafta starczy chyba wam. Ale jak chcecie, mogę w innych wyzwaniach dodawać muzykę. Nie wiem, to chyba wszystko. Nie, lepiej dodam. Nie wiem jak wy, ale lepiej dodam keep inventory. Dlatego dodam keep inventory, bo ja nie chcę zginąć, nie chcę wszystkiego tracić. Przecież miałem inną serię zrobić z tego, więc lepiej... Dobra, dodam to. Gamerule. Muszę pisać. Bo oczywiście, że nie widać mojego tego. Tyle. Dobra jest. No to jak umrę, to nic się nie stanie teraz. Ja miecza nie, nie będę robić miecza. No, lepiej nie będę robić miecza. Bo jeszcze kiedy zrobię miecz, to może się coś stać. No to idziemy dalej. Aha, taki mob się nas respił, a czasami nie powinno być co minutę? To jest co dwa minuty. Dobra, piesek moba. I rąbie. A! Ciekawe. Nie wiem, co ile ustawiłem. Dobra, później się zobaczy na nagrywaniu, jak będę to montować. Mm, to idziemy dalej. To jest kakaowiec. Bierzemy go. No to co, to też mi zespiło? Chyba nie.
Idziemy dalej do wioski. Mam nadzieję, że koło wioski nic nie zrespi nic. Mm, dobra, no to jesteśmy w wiosce. No i lepiej jest, bo jesteśmy w wiosce. Mogłem jednak nie dodawać tej modyfikacji czasami. I tutaj zrespiło pająka. Serio? Pająka? Dlatego uciekłem stamtąd i tutaj przyszłem. Widać, że mam trochę mało H P. Bo on dużo bije. Nie wiedziałem, że taki jeden mały pająk może tyle bić. Ciekawe, co z niego leci. Muszę na niego uważać oczywiście. I oczywiście dodałem moda, który bossa spadnie. Więc no, trochę mam takie uciężenie na maksa. Nawet bardzo nic na maksa. No bo spójrzcie na to coś. Wygląda świetnie. Jest świetne. No i zginął. <laughs> Skurczył się, zginął i to wszystko. Wystarczyło się skurczyć. Po prostu wystarczyło się skurczyć. Oczywiście mam gości i dlatego tak brzmi. Nie, nie. Nie respiłem drugiego. A, zapomniałem, że co minutę to się respi. No znowu ty. Nie, chyba co dwa minuty. Nie wiem jak jedna ile to ustawiłem, ale wiem, że co ile minut się to respi. Więc widzicie, mam uciążenie. O wiele uciążenia. Chyba ustawiłem tam trzy minuty na dwa, czy jakoś tak. Nie wiem. Później zobaczę i powiem na forcie. Nie będę go robić. Nie chcę zginąć. Nie wypada. Nie wypada w tym momencie zginąć. A gdzie ci wieśniacy? No może tu jest jakaś siedziba ich. Nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Zbieramy drewno. Dobra, mamy drewno. Możemy takie coś zrobić. Crafting table. Stawiamy. O! Nie w takim momencie! Ale dobrze, że mam... Dobra. <laughs> Nie byłem ciekawy, co z tego leci, a jednocześnie mnie zabiło. Dobra, no to dajemy tak. Robimy tak.
I robimy chyba siekierę jeszcze. Jeśli my, jeśli tylko się nie mylę. I idziemy na wyprawę. Widać, że tu się coś pali. No, pali się. Arbuza mamy. No bo tutaj mapa to się pali. A to czasami piorunów nie miało respić? Nie miało respić piorunów? Nie, nie dodawałem tam, żeby się respiły pioruny. Chyba. Nie dodawałem, żeby wszystko się respiło. Moby i... No dobra. Więc burza też może się zrespić. Lepiej zostawię to w spokoju. Nie wiem, idziemy do pustkowia. No. Fajnie, żółw się zrespił. Z niego powinno lecieć to coś specjalnego, co kiedyś używałem. Do tego to nie chcę się tam zbliżać do góry. Wolę się nie zbliżać. Mm. No to idziemy tam. Ciekawe. A co z ciebie leci? No, leci z ciebie efekt. Ale z- tego nie było. A, dobra, bo się respi. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Dobra. Trzeba jakoś przeżyć. O, uśmiechnięty. Pan uśmiechnięty. <laughs> Dobra, idziemy stąd. Mam nadzieję, że pod wodą nie umiem pływać. Bo tak to już w ogóle mam przesrane, krótko mówiąc. Mm, dobra, no to chyba do pierwszej kopalni by się lepiej wybrać. Nie wiem, ale idziemy gdzieś. Mm, wiadomość jakaś mi przyszła. Aha. Ciekawie tu wygląda. Ha, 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 coś się zrespiło pod mapą. Prawie pod mapą. Dżownica. Nie, co to jest? Gąsienic? Nie. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Ale wiem, że się czołga. I idziemy.
Nie pasuje mi to. Gdzie jest jaskinia? Ile ja mam szukać jaskini? Dobra, tutaj są konie, więc jak koń się zrespi, nic się nie stanie. Gorzej jak coś innego się zrespi. Szkoda, że Twilling Forest tu nie dodałem. Jest kopalnia. W kopalni chyba powinno się respić na górze, poza teksturami. Taką mam nadzieję. Bo nie chcę mieć, krótko mówiąc, przesrane kolejny raz. I dlaczego na razie ci wrogowie z modów się pojawiają? Zamiast zwykłych mi dać. Ciężko mi zwykłych dać. O, od razu. Tak na przykład zombie. Jeden zombiaka. A nie, nie wiem, jakichś nienormalnych z modów. Jak oni się nazywają? Mobów. Tak, mobów. Z modów nienormalnych jakichś. Tutaj węgiel zbierałem. Czyli tu nic nie będzie. Oprócz tego dołu. Nic tu nic nie będzie oprócz tego jednego dołu. Do nicości. A no to najwyżej będę rozbity w kolejnym filmie, jak się wam spodobało. Dlaczego to tak krótko nagrywam? Bo nie wiem, czy to się stanie popularne, czy nie, czy mi się opłaca, czy nie. Takie kręgi robić. Nie, nie muszę tego wyłączać. No to, no, bo no i tak mi się to przyda, bo może zrespić randomowe coś, czy może mnie... No nie wiem, po prostu pomóc. Wspierać mnie może, o, wspierać, właśnie. No to...